Scrollowanie to supermoc. Chcesz ją wykorzystać i kogoś uratować? Pewien człowiek szedł brzegiem morza i widział rozgwiazdy, które powoli, po kolei wrzucał z powrotem do oceanu. Ktoś go zapytał, ale po co to robisz? Przecież ich jest tak wiele i nie uratujesz wszystkich. A ten człowiek odpowiedział, owszem, nie uratuję wszystkich, ale dla tej jednej mój czyn jest wszystkim. Ta historia jest o nas. Ta historia jest o Bożej miłości i o każdym, którego życie wywaliło gdzieś na brzeg. A Pan Bóg chce znaleźć kogoś, kto na nowo wrzuci tę osobę do oceanu Bożej miłości. Jezus idzie po każdą zagubioną owcę, by ją znaleźć, a my idziemy razem z Nim już przez osiem lat w internecie. Dołącz do misji Teobańkologii, do sieci po zagubione owce i zobacz, jak możemy robić to razem. Link w bio albo wejdź na w w w kropka teobańkologia kropka p l ukośnik do sieci po owce.